Prędzej rząd ten obalimy, niż na ACTA się zgodzimy. Prędzej rząd ten obalimy, niż na ACTA się zgodzimy. Prędzej rząd ten obalimy, niż na ACTA się zgodzimy. Donald łobuzie, wsadzimy ci ACTA w buzię. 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 Dobra, dobra, teraz będzie regulamin.
Słuchajcie, regulamin zgromadzenia. Zabronione jest noszenie ze sobą na teren pikiety narzędzi niebezpiecznych. Noży, broni palnej.
Koniec katedralna ACTA! Ho, ho, ho! Koniec katedralna ACTA! Ho, ho, ho!
Słuchajcie, dajcie mi ten regulamin przeczytać tylko, zaraz będą przyśpiewki. Punkt drugi. Podczas pikiety obowiązuje absolutna trzeźwość, zabrania się spożywania alkoholu i innych środków odurzających. To wszystko po, po pikiecie będzie. Maski można założyć, jednak gdy policja przez organizatora poprosi ich o zdjęcie, to należy to zrobić. Zabrania się agresywnego zachowania, wykrzykiwania niecenzuralnych haseł oraz propagowania treści faszystowskich i komunistycznych. W przypadku agresywnego zachowania uczestników, reszta osób uczestniczących ma prawo, a wręcz powinna opuścić teren pikiety i wezwać pomoc.
Organizatorzy nie ponoszą odpowiedzialności za zachowanie poszczególnych uczestników. W przypadku niezarejestrowania pikiety prawnie zostanie ona odwołana, a organizatorzy nie będą ponosić odpowiedzialności za osoby, które przyjdą pikietowa- pikietować nielegalnie. Ale nie ma się co martwić, także wszyscy tutaj dzisiaj legalnie jesteście.
Tylko dzisiaj?
Nie, przez cały czas. Jak dzisiaj to nikt nie da, to jeszcze będziemy się organizować do tego. Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, ten za ACTA! Hop, hop, hop!